Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Dopiero z Sękowej wróciłem. Przedstawiam Państwu podsumowanie tegorocznych dożynek gminnych i Festiwalu Chleba dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Sękowej. To było dwa dni wspaniałej zabawy. Przypominam, były koncerty muzyczne, na scenie wystąpili zespół Słowiany, główna gwiazda tegorocznego Festiwalu Chleba i Dożynek Gminnych dwa tysiące dwudziestego czwartego w Sękowej legendarny polski zespół Lombard, który wystąpił w składzie Grzegorz Stróżniak, Marta Cugier, którzy byli również przed koncertem moimi gośćmi, z dedykacją dla wszystkich czytelników strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, a dobre show na zakończenie tegorocznego Festiwalu Chleba i Dożynek Gminnych Sękowej dwa tysiące dwudziestego czwartego był mega widowiskowy pokaz piany party z dyskoteką pod gwiazdami. Tak się bawili mieszkańcy Sękowej. Przeżyjmy to jeszcze raz. Sękowa, do zobaczenia znów za rok w sezonie dwa tysiące dwudziestego piątego. No i być może jeszcze w tym roku na kolejnych plenerowych wydarzeniach kulturalnych Sękowej. Dożynki znów za rok, sezon dożynkowy rozpoczęty. Przed Państwem podsumowanie tegorocznych dożynek i Festiwalu Chleba Sękowej. Przeżyjmy to jeszcze raz. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Publiczność dopisała, działo się w Sękowej i oczywiście polecam gminę Sękowa. Zapraszam do odwiedzania, świeże powietrze, fajne wydarzenia, fajne imprezy.
I powrzucała wódeczku. Ja za ciebie siedzielki ości i powrzucała wódeczku. I drzwi nie zamykała, drzwi nie zamykała. Przyjdź do mnie, kochaneczku, ości gdzie ja będę czekała. Przyjdź do mnie, kochaneczku, ości gdzie ja będę Czeka, przyszedł kochanecku, o przyjdzie przyszedł kochanecku, daj wszystkie, daj się królu Juliańskie.
Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, ze mną zespół Lombard, który za chwileczkę wystąpi w Sękowej na Festiwal Chleba.
Cześć, Grzegorz Stróżniak, zespół Lombard, pozdrawiamy.
Ben, jakie utwory zaśpiewacie?
No na pewno wszystkie te, które znacie i może parę takich, których nie znacie, ale na pewno będzie fajnie. Super, zapraszamy na nasz koncert.
Dzieje się w Sękowej Festiwal Chleba, DOŻYNKI GMINNE dwa tysiące dwadzieścia cztery, zespół Lombard na scenie. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, ze mną zespół Lombard, wcześniej Grzesiek występował, teraz pani wokalistka.
Ej, wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Po koncercie, jak i przed koncertem można nabyć takie autografy, proszę Państwa, zespołu Lombard. Dzieje się w Sękowej, Festiwal Chleba, DOŻYNKI GMINNE w Sękowej, zespół Lombard, jak przypominam, zaraz na scenie, przed Państwem. Powodzenia! Ja wam zrobię.
Zmiany zadarły się przez noc, nie ma śladu, nie ma nic, nie ma znaku. Piętra padają własny znak, o czasy na nagle ruchy drzwi wyklują się serca, wybiją jeden rytm, ramię w ramię i razem.
Raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, naprzód, na raz, na raz, na raz, dwa, trzy, równaj i raz, dwa, trzy, naprzód, na raz, na raz, na raz, na raz, naprzód, raz, dwa, trzy, jeden, siedem. Naprzód. Ramię w ramię. Trzy. Równaj i raz, dwa, trzy, naprzód, na raz, na raz, na raz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, równaj i raz, dwa, trzy, naprzód, raz, dwa, trzy, jeden, siedem, naprzód.
Oczyma widza oglądasz grę. Ktoś inny zmienia świat za ciebie. Nadstawia głowę, podnosi krzyk. Teka, bo tak lepiej. I w razie czego nie tracisz nic. Przeżyj to sam. Wczoraj znów w dzienniku zmęczonych ludzi i jeden szczegółów. A speaker cedził ostre słowa, od których gardła zbierała słowa. Aż pomyślałeś, milczenia dość. Przeżyj to sam, póki jeszcze serce ma.
Place called paradise, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes.